Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak zmienić nazwę telewizora Toshiba trzydzieści dwa W A dwa trzy sześć trzy D G. Aby zmienić nazwę tego telewizora, która będzie później wyświetlana, na przykład podczas używania funkcji Cast na telefonach z Androidem lub na iPhone'ach. Film jak udostępniać ekran z iPhone'ów jest dostępny na kanale, ponieważ ta opcja nie jest dostępna domyślnie w telewizorze. Również będzie ta nazwa wyświetlana w aplikacji Google Home, w której możesz zarządzać swoim telewizorem, używać telefonu jako pilota. Aby zmienić tę nazwę, musisz przejść do ustawień w prawej górnej części ekranu domowego telewizora. Następnie przejść do ustawień urządzenia i znaleźć, tak właściwie u samej góry, informacje. Następnie nazwa urządzenia, naciśnij zmień i możesz ją zmienić na jedną z dostępnych do tutaj lub wpisać własną. Ja wybiorę telewizor w salonie i to by było na tyle. Mam nadzieję, że wideo było dla Ciebie pomocne. Nie zapomnij o pozostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. Z mojej strony to na tyle. Ja się żegnam. Cześć.